To w takim razie siema elo, siema elo, rozmowy Radio Anarchia. Z nami dzisiaj jest Piotrek, który przedstawi kilka...
Siema, siema.
Siema, siema, który przedstawi dzisiaj kilka nowych faktów na temat sprawy Filipa B. oraz związanej z tym sprawy afery mazurkowej, tak, w którym mieliśmy spory udział, ujawniając po prostu współpracę jednego z naszych byłych już kolegów z anarchistycznych Kielc i jednego z ich co najmniej trzech prawdopodobnie równomiernych liderów, a właściwie potem okazało się, że jest dyktatorem w tej grupie. No to natomiast nieważne, więcej szczegółów tutaj na ten temat ujawni Piotr, także zapraszam Ciebie do mikrofonu. Co chciałbyś powiedzieć na temat tej sprawy?
Jeśli chodzi typowo o to, co się podziało między Mazurkiem a Filipem, myślę, że właśnie rozchodzi się tutaj o tę dyktaturę, powiedzmy, w anarchistycznych Kielcach, jakkolwiek to nie zabrzmi. W każdym razie Mazurek coś takiego wprowadził.
Dyktaturę proletariatu, można powiedzieć. No.
Słucham?
Dyktaturę proletariatu, tak? Bo to z tym mi się kojarzy. Chociaż z proletariatem bym akurat tego typa nie nazwał.
To wiesz, to bardziej lumpen proletariat, bo jeśli Mazurek chodził gdzieś po bramach i wali jabole, no to raczej bym go proletariuszem nie nazwał, raczej mówię, znaczy by się klasyfikował do lumpen proletariatu.
Lumpen proletariat, o Lumpen intelektualista. Aha. No tak.
W każdym razie no, byli powiedzmy kolegami z Filipem. Wyniknął konflikt na tej linii, że Mazurek przez to, że właśnie był samozwańczym dyktatorem anarchistycznych Kielc, odsuwał od siebie każdego, kto w jakikolwiek sposób mu przeszkadzał, czy się z nim chociażby nie zgadzał. Generalnie Filip, jak to Filip, nie chciał być pod czyimś butem, w tym wypadku jeszcze pod czyim, no bo mimo wszystko Mazurek nie cieszył się nigdy dobrą sławą. Także panowie się rozeszli. Mazurek później, gdy zaczęła się wojna na Ukrainie, a Filip jeszcze nie znalazł się w areszcie, później w zakładzie karnym. Mazurek chodził po Kielcach, rysował zetki, czyli symbole, które są umieszczane przez żołnierzy Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej, no, na samochodach i na innych pojazdach wojskowych. Konkretniej na tych, które biorą udział w inwazji na Ukrainę.
Stał się takim jakby symbolem, nie? Tej napaści na Ukrainę, nie? Ta zetka.
Tak. Należy też wziąć pod uwagę, że Mazurek prawdopodobnie jest mitomanem, ponieważ niejednokrotnie, gdy jego drogi się z jakimiś osobami rozchodziły, no to później te osoby były obsmarowywane gdzieś czy to w internecie, czy w realu po prostu. I podobnie było z Filipem. Tak samo Mazurek chodził, rysował te zetki, później minął dzień, dwa, zamazywał je, pisał, że to na pewno ten Filipek i że mu rozpierdoli łeb. No, nie wiem, co by się musiało stać, żeby Mazurek był w stanie to zrobić Filipowi. W każdym razie może to jest kolejny dowód na mitomanię, ale mniejsza z tym. Jeśli chodzi o następne kwestie, no to Mazurek, o czym też później wspomnę, jest to człowiek, który wyjątkowo boi się jakiejkolwiek konfrontacji fizycznej. Jego cała partyzantka ogranicza się do malowania czegoś tanimi sprayami albo naklejaniu wlepek. Stąd też naziolstwo jest tak rozpowszechnione w Kielcach. Jeśli chodzi o Mazurka i jego grupę, dla mnie jest ona dosłownie parodią i nie powinni oni być piętnowani przez jakieś inne grupy, czy to antyfaszystowskie, czy generalnie jakieś lewicowe, lewicy robotniczej, skrajnej lewicy.
Anarchistyczne też można, nie można tego pominąć tutaj, nie? Że też powinny być negowani przez...
Tak, no mówię, skrajna lewica, to już wiesz, tak uogólniłem.
No. Ja tutaj się, wiesz, dopycham plecami o swoje walcząc, nie? <laughs>
Tutaj takie wprowadzenie, czym w ogóle jest ta jego jakże potężna armia, potężna partyzantka. Ciężko wyliczyć średnią wieku, bo tam są i trzynastolatki, i jakieś pięćdziesięciolatki. Chyba jest żoną Mazurka, bo nie wiem nawet jak to określić. Wygląda, jakby miała między właśnie 13 a 50 lat. W każdym razie, przechodząc bardziej do kwestii merytorycznych, bo nie przyszliśmy tutaj, żeby obrażać Mazurka, z tego względu, że jest już go dosyć ciężko obrazić czymkolwiek po tym, co zrobił. W każdym razie, gdy Filip został aresztowany, gdy trafił do aresztu, Mazurek zeznawał na rozprawie w marcu 2024 roku, gdzie przed sądem elegancko, właściwie nie elegancko, w każdym razie znów odpalił tryb mitomana do tego stopnia, że sędzia musiała go uspokajać i mówić: proszę pana, ale to nie jest mównica polityczna. Mówił, że Filip był stalinistą, że propagował ideę zbrodni rodowej, która wywodzi się z Bałkanów. No, generalnie go oczerniał, mówił Jak najgorzej. Tak to wyglądało, że wielki antysystemowiec poszedł na współpracę zarówno z policją, jak i z wymiarem sprawiedliwości. Następnie, gdy Mazurek zauważył, że grunt mu się wali pod nogami, no to wysyłał po wielu aktywistach, działaczach czy organizacjach fałszywe zeznania, w których to rzekomo miał odmówić składania zeznań.
No właśnie, co to był za papier? Co tam było napisane w tym papierze, bo też coś o tym słyszałem, no no.
Wiesz co, nie widziałem tego, w każdym razie mi mówiła pewna osoba, że tam rzekomo odmówił składania zeznań. Tylko jak mógł odmówić składania zeznań, skoro nie był spowinowacony ani spokrewniony z Filipem? No, to nie jest możliwe.
I bardziej tutaj skupiliśmy się, pamiętasz, na tej sytuacji właśnie, do której doszło, o której mówiłeś wcześniej, czyli właśnie na tej końcowej jakby rozprawie, nie? Na której po prostu była nie waga, tylko no, wyrok. I właśnie co on tam odjebał, nie?
Tak.
Tutaj na tym się skupiamy głównie, nie na jakichś tam pojedynczych przesłuchaniach, na które rzeczywiście nas nie było i nie wiemy, co on tam powiedział, nie? Także tutaj bardziej właśnie pamiętam, że na ostatniej rozmowie podkreślaliśmy właśnie to z tym z Damianem, nie?
Znaczy,
Właśnie tą ostatnią rozprawę właśnie o tym wątku bałkańskim, o tym stalinizmie, że to są po prostu bzdury wyssane z palca i z jakiego powodu on w ogóle tam był i coś takiego mówił, nie? Temu się sprzeciwiamy też, nie?
wiesz co, to nie była rozprawa, na której zapadł już wyrok, to była rozprawa, na której on zeznawał.
No, no. Aha, no, no.
Właśnie zeznawał o tym stalinizmie, o jakichś tam prorosyjskich, skrajnie prorosyjskich poglądach, o właśnie tej zbrodni rodowej, zemście rodowej, która tam wywodzi się z Bałkanów. I generalnie rzecz biorąc, tak jak już wspominałem, musiała go nawet sędzia uspokajać, mówiąc, że to nie jest mównica polityczna. W każdym razie jego zeznania, mimo że wyssane z palca, to zostały wzięte pod uwagę przez sąd i poniekąd też zaważyły na tym, że Filip dostał wyższy wyrok.
W jaki sposób go obciążyły po prostu, nie?
Tak, tak. Tym bardziej, że sąd mógł uznać, że realnie Mazurek mógł mówić prawdę w końcu. No, znał się z Filipem. Jakieś tam nawet przez pewien czas robili jakieś wspólne akcje. W każdym razie pokazał Mazurek wtedy tę swoją antysystemowość, pokazał tę swoją walkę z tym systemem poprzez najzwyczajniej w świecie dogadanie się z tym systemem, a właściwie narzucenie się mu jeszcze, że tak, chcę zaszkodzić człowiekowi po jednej stronie barykady, bo rozumiem, że mogli się nie lubić, no ale mimo wszystko powinno się pewną zgodność zachować. Ale Czego się spodziewać po człowieku, który, tak jak już wspominałem, on no, rysował te zetki symbolizujące właśnie napaść Rosji na Ukrainę. Po 2 dniach je zamazywał i pisał, że to Filip, on po nim sprząta. To już jest poniżej wszelkiej krytyki. Jeśli chodzi o zaczęcie konfliktu ze mną, to generalnie rzecz biorąc, z początku Mazurek, nie wiem dlaczego, ale odnosił się do mnie w sposób wręcz, nie wiem, jakiś koleżeński, nie wiem jak to określić w ogóle. W każdym razie, kiedy wychodziłem z sądu z mamą Filipa, to podszedł bezwstydnie przy mamie Filipa, gdy ona słyszała i widziała, co on zrobił na tej sali rozpraw. No, on sobie podał mi rękę, chciał mi podać rękę, no i sobie poszedł dalej. Później ten inteligent skapnął się, że niespecjalnie za nim przepadam i wysłał głosówkę do jednego człowieka, w której tutaj cytat mówił Mazurek, no ten cwel Klawiter będzie jebany, jest cwelem i plus do tego, że tam za to, że lajkuje wszystkie posty anarcha o mnie. No rzeczywiście wyrok ulicy kurwa zapadł, bo zacząłem lajkować posty o tym, że konfident się rozpruł i to de facto wszyscy to słyszeli.
To zaważyło na waszej odradzającej się przyjaźni, można powiedzieć. Ten fakt, no.
Dokładnie.
Jak mogłeś? No właśnie.
Dokładnie, dokładnie.
Atencjusze tak mają, nie, że często nie sprawdzają nawet komentarzy pod swoimi postami, znaczy pod postami o swojej osobie, tylko właśnie jeszcze kto lajkuje, nie? Jak śmiałeś w ogóle polajkować coś i z tego powodu <laughs> rodzą się konflikty, nie? <laughs> Także to jest śmieszne już, nie? To takie, no cały czas takie dziecinada, nie? To jakbyś miał, mając oceniać tą sytuację, nie?
Dokładnie, dokładnie. Następnie on też tam wypisywał, tak jak już wspomniałem, do tych aktywistów, do jakichś...
Włodarzy.
Tak, włodarzy. <laughs> W cudzysłowie włodarzy.
No.
Myślę, że... No i wysyłał te swoje zeznania, których rzekomo nie było, bo ich odmówił. Tylko no mówię, no to jest haczyk, że on nie był spokrewniony ani spowinowacony z Filipem, więc w jakiś sposób on mógł odmówić, a czy to, co słyszała w sądzie mama Filipa, Damian i tam inni, to nie wiem, była jakaś halucynacja zbiorowa, że...
Mhm. No właśnie, dlatego właśnie chciałem, dlatego cię zaprosiłem dzisiaj, nie? Żebyś po prostu to potwierdził, bo tamta rozmowa z Damianem, nie dość, że była, można powiedzieć, zagłuszana, to jeszcze w dodatku, no właśnie, on potem próbował właśnie jakoś tą sprawę przekręcić na tyle, że właśnie wysyłał to, nie wiem, co to było, ten papier na temat, że zeznanie na temat, że nie złożył zeznań, nie? No takie masło maślane trochę, nie? <laughs> Także no dziwna sprawa, znaczy dziwna, no zaskakująca wręcz. No i właśnie o takich sprawach trzeba głośno mówić, bo właśnie na tych portalach społecznościowych oni wszyscy zawsze się jakoś wybielają, udają świętych w ogóle Jakubów. Natomiast no, rzeczywistość jest zawsze taka sama, zawsze jest ten sam typ ludzi, bardzo zakompleksionych, takich bardzo właśnie zdzieciniałych wręcz.
Pogrążony w jakiejś takiej dziwnej depresji, nie? Natomiast właśnie, no i też właśnie bojący się jakby w cudzysłowie konkurencji, dlatego ten konflikt z Filipem właśnie przybrał potem taką formę już, można powiedzieć, no, żenady. No i to jest takie bolesne wręcz, nie?
Tak, bo to jest żenada, tylko że ten człowiek swoimi działaniami, które mimo wszystko, które są dziecinne, zaczął już realnie szkodzić Filipowi właśnie tą swoją kurwa dziecinadą, bo obciążanie człowieka...
No powiększył mu wyrok, no to jest poważna sprawa, nie? To jest poważna sprawa, powiększył mu wyrok po prostu.
Dokładnie, tym bardziej, że Filipowi groziło 25, gdyby wzięli na przesłuchanie innych przydupasów Mazurka, no to najzwyczajniej w świecie mógłby być jeszcze większy wyrok, ewentualnie gdyby sąd jeszcze bardziej przychylił się do Mazurka samego w sobie, to myślę, że dychę by wyłapał na spokojnie Filip. Dlatego
No, w szoku jestem po prostu. No,
dziwi mnie, że Mazurek nie jest napiętnowany przez jakieś organizacje właśnie lewicowe, anarchistyczne, bo to, co on sobie powie, że odmówił składania zeznań, to można bardzo łatwo zweryfikować przez prostą logikę. W jaki sposób on mógł odmówić składania zeznań, skoro najzwyczajniej w świecie nie był spokrewniony z Filipem, ani spowinowacony, no.
no dziwne, dziwne. No mętne takie to wszystko, nie? Niewiarygodne.
Ładnie, ale to pasuje do schaba generalnie, do jego zachowań, do jego mitomanii, do jego odgrażania się, bo tak jak mówię, o mnie też tam wysyłał głosówki do jakichś ludzi, że jestem cwelem, że będę przez niego jebany na... W tę sobotę coś ciekawego się wydarzyło, gdzie no jednak nie zostałem wyjebany przez Mazurka.
O właśnie, no.
W każdym razie razem z Damianem poszliśmy pod urząd miasta w Kielcach, bo Mazurek tam miał tą swoją akcję Food Not Bombs i podchodzimy. Mazurek najpierw uciekł do samochodu, ale po chwili wyszedł. No i przywitaliśmy się, mówimy cześć Mazurek, co tam, jak tam. On nie był w stanie z siebie wydobyć żadnego odgłosu. Spytałem go więc, no to jak, rozprułeś się? On krzyczącym głosem wykrzyczał, że nie, nie. No i następnie ponownie spierdolił do samochodu. Darł się w trakcie razem ze swoją żoną, jeśli mogę ją tak nazwać. Nie wiem jak się określa osobę niebinarną. W każdym razie, no, przyjmijmy, że żonę. No, darł się razem z nią, że to Damian się rozjebał. Ponownie przyszła jego żona, tym razem jako najodważniejsza z tej całej grupy, ale najmniej inteligentna, myślę, bo co by nie mówić o schabie, to myślę, że nie można go zrównywać aż do tego stopnia z poziomem, jaki reprezentuje jego żona. W każdym razie Zaczęło się odgrażać, że dostaniemy gazem, że mamy wypierdalać. No, najgłupsza i najodważniejsza. Często głupota idzie w parze z odwagą. W tym wypadku tak było. Menele, które tam przyszły, bo nie byli to raczej normalni bezdomni, tylko widać było, że to była zwykła patologia. Podejrzewam, że mieszkająca gdzieś w jakichś mieszkaniach socjalnych, która przyszła odebrać żarcie od Mazurka, no też tam zaczęła się rzucać. Mazurek podszedł do Damiana, nie, przepraszam, najpierw podszedł do mnie, starał się zrobić groźną minę, no ale bardziej wyglądał jak wkurwiony pawian, w dodatku z otyłością z drugiego stopnia. Następnie, gdy tak już się zbliżył, no to spojrzałem mu prosto w oczy. Mazurek, wielki wojownik, spierdolił z wzrokiem, zaczął się rzucać do Damiana, prawie już wszedł na niego, Damian go odepchnął i generalnie rzecz biorąc, gdy już to się stało, no to odeszliśmy, stwierdziliśmy, że nie ma sensu tam dalej stać i przepychać się z jakimś idiotą i w dodatku konfidentem. Napluliśmy na niego, ja jego tam zwyzywałem od cweli, od frajerów. On następnie próbował iść za nami i nas wyprowadzić do końca rynku. Próbował nas odeskortowywać z gazem pieprzowym. Wielki ulicznik nosi gaz pieprzowy. Powiedziałem tylko na głos, że jeśli tu podejdzie, no to dostanie nożem i tak to się skończy. Wielki bohater wtedy obrócił się na pięcie i zaczął spierdalać. Nie wiem, brak mi słów zupełnie do tego człowieka. W dodatku jeszcze podeszliśmy na samym początku, powiedzieliśmy, że chcemy pogadać. Mazurek odpowiedział, że po wódzie i nie wiem, czy to była jakaś sugestia, że on będzie pił z tymi menelami, czy co. W każdym razie później się zasłaniał, że nie, że on powiedział, że po fudzie. Mówiąc w 100% poważnie, nie wiem, do czego ten człowiek nawiązywał. My słyszeliśmy obaj swoje, co ten człowiek powiedział i zdecydowanie nie było tam litery F na początku. Także myślę, że to wszystko na temat tego, co się wydarzyło tam pod urzędem miasta w Kielcach. No, uprzykrzyliśmy im trochę życie i widok spierdalającego Mazurka po usłyszeniu, że zaraz dostanie nożem, był niczym miód na moje serce.
Wcześniej coś tam, generalnie no ten właściwie można powiedzieć wasz taki, no można powiedzieć internetowy konflikt, chociaż no tutaj właściwie doszło do takiej wymiany zdań, tak, drobnej przepychanki. Można powiedzieć jeszcze, że tam Damian coś wcześniej pisał, że jakieś wlepki się pojawiły też, nie? Na jego, gdzieś tam w okolicach jego mieszkania.
Tak. Pojawiły się one, było to najczęściej właśnie po tych akcjach Mazurka Food Not Bombs i Mazurek nie dość, że je nieudolnie naklejał, no to nie wiem, co w ogóle chciał tym osiągnąć. Czy Czy nie wiem, myślał, że w jakiś sposób kogoś zastraszy. No, widać było, kto był zastraszony, gdy tylko spojrzał nam w oczy. No, to jest człowiek, którego nie należy się bać. To tam myślę, że jego by należało przede wszystkim odizolować już od jakiejkolwiek działalności, bo kreując się na kielecką Antifę, ci ludzie mogą jedynie zrobić więcej szkód, niżeli pożytku. Zważywszy na to, że Mazurek kreuje się na wielkiego wojownika, na wielkiego ulicznika, zaprezentował swoje umiejętności radzenia sobie w kryzysowych sytuacjach, gdy tylko jest pod stresem, pod adrenaliną. W sobotę. To jest człowiek, który nie nadaje się do działalności. To jest osoba, która, tak jak mówię, powinna być odizolowana od jakiejkolwiek działalności społecznej, antyfaszystowskiej, lewicowej, anarchistycznej, jakiejkolwiek innej, w szczególności antyfaszystowskiej, zważywszy na to, że w wypadku jakiejś przepychanki podejrzewam, że Mazurek by spierdolił, a zostawił ludzi, którzy przykładowo by przyszli na jakieś wydarzenie, na jakiś protest, na jakąś pikietę, pozostawiłby ich de facto na lodzie, ponieważ jest to człowiek, który nie potrafi sobie radzić w kryzysowych sytuacjach.
Mhm.
Stąd uważam, że nie powinien on już w ogóle działać, powinien on zniknąć z przestrzeni publicznej, z przestrzeni tutaj, powiedzmy, skrajnej lewicy, anarchizmu. Chociaż nie, no komunizmu nie, bo tam anarchokoty pierdolą sierpy i młoty, także niestety samego anarchizmu.
<laughs> No tak wiesz, zastanawiałem się w ogóle nad tą sytuacją, jak to skomentować wszystko i powiem ci, że to całe pokolenie takich pseudodziałaczy wyrosło. Jakby nie wiem, z jednej strony to jest mania wielkości, z drugiej jakieś takie mocno gdzieś tam głęboko zauważalne kompleksy. I te dwie jakby w jednym człowieku to się gryzie wszystko, nie? I mówię, ja takich osób poznałem dość sporo, dzięki między innymi Radio Anarchia, nie? Jak tam w pewnym momencie ta Radio Anarchia zaczęło hulać, ci ludzie zaczęli się do mnie zgłaszać z jakimiś swoimi problemami, mówić do mnie, że co mam mówić, co mam robić, tego polub, tego nie lub, nie? No to wiadomo, że ja mam taką duszę dość, można powiedzieć, anarchistyczną, tylko że właśnie z takim troszeczkę innym tego słowa znaczeniem niż obecnie to się prezentuje. Czyli jestem przede wszystkim człowiekiem otwartym, tolerancyjnym. Z drugiej strony, jak ktoś mi mówi, że mam coś czegoś nie robić, to tym bardziej to zrobię i odwrotnie, nie? Także tutaj sytuacja była taka, że w pewnym momencie zawsze ci działacze tracili ze mną kontakt, no bo w pewnym momencie mówiłem, sorry, no nie zrobię tego, co ty akurat teraz chcesz, no bo zrobię coś innego, nie? To zawsze był powód do obrażenia się i powiem ci, że nie zdziwiła mnie taka postawa tego człowieka za bardzo, bo po prostu ja już tych postaw widziałem w życiu bardzo dużo, nie? Szczególnie właśnie w ostatnich latach, nie? Brak jakiejkolwiek lojalności, honoru, dystansu do siebie, autoironii nawet czasami, nie?
No i potem tego typu sytuacje wychodzą, to znaczy no nie do końca przypuszczałem, że aż to dojdzie do takiego jakby momentu, w którym to takie jakby normalne życie zacznie przez to się komuś z premedytacją psuć, nie? Bo poglądy są poglądami, prywatne jakieś tam konflikty, no to też no, zdarza się wszystko, ale czy z tego powodu iść i na prokuraturze tak skonstruować zeznania, żeby po prostu jeszcze tylko tego człowieka pogrążyć, no to się nie jest anarchistą, tylko zwyczajną świnią po prostu, nie? Nie obrażając tutaj tych czworonożnych, zabawnych naszych braci i sióstr, nie? W ten sposób to można podsumować, no niestety jestem z tą sprawą zbulwersowany wręcz, nie?
Dokładnie. To, co zrobił Mazurek, myślę, że jest ewenementem w ogóle, jeśli chodzi o skalę polską, jeśli chodzi o scenę no, antyfaszystowską, anarchistyczną, skrajnie lewicową, bo nigdy w życiu nie słyszałem o czymś, co by było choć minimalnie do tego podobne, że no tam było dwóch towarzyszy, którzy tam w miarę się ze sobą dogadywali, później coś nie wyszło, już mniejsza z jakich powodów, wiadomo, że przez Mazurka albo przez kogo innego, ale wyszło coś nieciekawego, przestali tam się ze sobą odzywać. I to, że Mazurek najpierw kręcił lewe afery, to tam już cholera z tym. Ale to, co on zrobił w sądzie, no przerosło, myślę, że wszelkie oczekiwania, bo nie wiem, czy on sobie zdaje sprawę z powagi tej sytuacji, z tego, że
O właśnie, no. Zgadza się, tak.
wsadza człowieka do puchy de facto, mówiąc takie rzeczy.
No to jest właśnie w tej sprawie tak niewiarygodne, nie? To jest aż takie, że aż się trzęsie coś w człowieku. Dobra, bardzo Ci dziękuję za dzisiaj. Jesteśmy w stałym kontakcie, monitorujemy tą sprawę dalej. W miarę możliwości oczywiście skromnych. I co? No i z zażenowaniem niestety kończymy ten materiał. Z nadzieją taką po prostu, że takie osoby będą z tego ruchu no, w jakiś sposób już, no po prostu jakiś taki ostracyzm się wytworzy jednak, bo no co jak co, no. Czy można po czymś takim spojrzeć w lustro? Trudno powiedzieć, nie? Dobra, dzięki serdeczne. To na razie, hej.
Również.